Im więcej nas będzie oglądało Mikołajkowy blok reklamowy, tym więcej pieniędzy trafi na leczenie i rehabilitację dzieci. Włącz Polsat 6 grudnia o 18:45.
Oglądajcie Mikołajkowy blok reklamowy i pomóżcie chorym dzieciom.
Im więcej nas będzie przed telewizorami.
Tak, tym więcej pieniędzy trafi na leczenie i rehabilitację dzieci podopiecznych Fundacji Polsat.
6 grudnia, godzina 18:45. Oczywiście gdzie? W Polsacie.
Oglądajcie Mikołajkowy blok reklamowy. To prosty gest. 6 grudnia, 18:45, tylko w Polsacie.
Oglądajcie Mikołajkowy blok reklamowy i pomóżcie chorym dzieciom.
To prosty gest. 6 grudnia o 18:45 w Polsacie.
Oglądajcie Mikołajkowy blok reklamowy i pomóżcie chorym dzieciom.
Im więcej nas przed telewizorami, tym więcej środków zbierzemy na leczenie i rehabilitację dzieci w całej Polsce.
Włącz Polsat 6 grudnia o 18:45.
Oglądajcie i pomagajcie.